Dzień dobry, siemanko, dzisiaj ze mną Buli i Daniel.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Do, to jest y, Denis, Daniel, Damian, Dawid. A ten drugi to nie pokazałem wam, hahaha.
Tylko Denis i Daniel.
Mam zieloną ciężarówkę, a wy nie.
Ja mam róż.
A ja mam czarną.
A ja jadę na padzie.
Czarna czerń. Majbatsu. Dzią.
A mnie ramujesz!
Boże, to nie skręca.
Łewą! Dobra, nie, nie ramuj! Team! Team!
<laughs> O, o, o! Dobra, wy tam się bijcie, ja tu wykorzystam to.
Ostra bita.
Ale zaraz będzie prędkość, Buli.
O jest. Ty, ale się rozbili.
Pożałujesz tego. Ja chciałem grzecznie wyprzedzić.
<laughs> Pożałujecie tak.
<laughs>
<laughs>
Do widzenia.
Debile. Cześć, dziku.
Dobra, Buli, musimy nadrobić, więc korzystajmy z tych, że nawzajem się boostujmy.
No. No, tych aerodynamicznych, no. Poczekaj, bo tutaj trzeba wjechać na rampę.
Nic nie trzeba, ja tu wjeżdżam, ty nie.
Ja tu wjeżdżam, ty nie.
<laughs> Jaki debil.
<laughs>
Można wpaść w dół. To jest.
Dobra, zrzucaj go, zrzucaj go, zrzucaj go.
Jedź Denisem tym.
L- Jedź tym Denisem.
Nie! Nie! Rzuć go!
Kogo?
Nie.
Co ty robisz? Rzuć go!
Sam się zrzucę.
No nie, no amator, no, no nie.
Boże, i takim slalomem trzeba jeździć? Nie wierzę, spadłem.
Ale ja przesnąłem drifta tą, tą ciężarówką.
No. Popchnij mnie, Denis.
No <laughs> nie!
No widzisz to. Popchnij mnie, nie bądź pedał.
Nie, już się zresetuj, nie mam jak cię popchnąć nawet.
Dobra, panowie, wy tam jacyś słabi jesteście z tyłu.
Utknąłem, nie pierdziel.
Nie, myślałem, że spadnę na ostatnim.
M- Miałem nadzieję, że tak się stanie.
Naprawdę by ci tak było, karmę byś dostał.
Dla psa czy dla dzika? Ty, czy dziki mają swoją specjalną karmę? Dziku, weź nam powiedz.
Ta, szyszki.
<laughs>
Nie no, szyszki to przy... <gasps> Wybuchłem!
Eee. <laughs>
Ale przeżyłem.
I to, i to, dlaczego tu jesteś?
Czemu i to?
I to?
I to na cheatach się wybucha.
A, dobra.
Kurczę, wszystkie pułapki.
Czemu Ito dalej nie ma banu na G?
Jadę pierwszy i wszystkie pułapki zgarniam.
Dobra. Dziku, powiedz mi, jaka jest twoja opinia na temat Ito w L S P D?
Nie.
No ciamciak i tyle.
A o mnie?
Wywaliłbyś go? Nie, wyrzuciłbyś Ito?
Nie.
Czemu?
Bo nie mam powodów.
No, znaczy... Nie no, powiedz.
Jeszcze.
Jakbyś miał powód, to go wyrzucił?
No, ja- no tak, jeżeli jest powód, to tak.
A co byś powiedział o mnie w L S P D?
To samo.
A ja?
No co się...
Ja jestem grzecznym kadetem.
Nic nie umiesz.
Jak nic, kuźwa, umiem.
Oj, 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 się wystraszyłem.
W ogóle jestem chyba jedynym aktywnym kadetem.
Nieprawda, Nemis jeszcze jest.
Gdzie teraz? Tam.
Ale, ale czasnąłem, ale czasnąłem Arab Drive'a, nie?
Anemis i Filipek.
Na tej ciężarówce.
Driver.
O, wybuchłem.
I to.
No, jakiś znak drogowy. Wróć się.
Kolejowy, nie drogowy.
Ciężarówkowy.
Tak. Skateboardowy. Dzikowy. O.
Dziczny. Albo dziki.
O, drifty robię. Drifty robię.
Dziczny.
Co jest?
Dobra, dobra, doganiam, doganiam. U, ale mam...
Wysadziły mnie jakieś skrzynki.
Skrzynki.
Bo to chodzi w skrzynkach. No mają wysadzę.
Skrzynki i to pułapki zrobił.
<laughs> I to ustawił na nas pułapki. Doganiam cię, doganiam cię, widzisz?
Nie.
Jakim jestem gangsterem?
Ty skąd ty już tutaj?
<laughs>
Gangus.
Tak, Angus w G-klasie mnie goni. Albo w Camacho, o.
Ta. W Kamaszu właśnie.
Camacho. Ta, ja pan to wolę. No i już nie wiadomo.
Dzisiaj w ogóle sobie tak patrzę, jadą trzy, trzy chyba czy cztery Camacho na, przy głównym.
Ej, pan to jest dobry.
Patrzę, wysiadają, Fantoma próbują porwać. Zaraz cztery bany poleciały.
Ta, widziałem. Wiem.
Porywanie na G Z.
Wiem właśnie. To było piękne.
Pięć osób było w Camacho. Znaczy w kilku Camacho.
<laughs> A cztery poleciały.
<gasps> Stój, stój, nie!
Wiedziałem.
Dobrze.
I aż tutaj?
J D. O, cześć dziku.
Cześć.
Dobra, pierwsze miejsce i siema.
A żeby...
Kurczę, za wolno jechałem tutaj. Tam, gdzie ty jesteś, Daniel.
Wiem.
Tu na zakręcie jechałem za wolno, jak zjeżdżasz. Nie, nie podjechałem pod górkę.
Dobra, no jest. Bus.
Nie, ciężarówka.
Nie, buso, busorówka.
Wjechałem prosto w tą skrzynię z ładunkami.
<laughs> No ja ci mówiłem, że i to
Borowik.
Nic mi się nie stało.
pułapki zrobił. Buli, czemu ty go nie zepchnąłeś? Zobacz, jak nam teraz odjedzie.
A ja nie mia- miałem szansy go zepchnąć. Jakim cudem ty tego nie przeżyłeś, dziku? To łatwe.
Jecha... Nie mogłem wjechać pod krawężnik.
A, okej, fair enough.
Ale, ale wam pułapkę zostawiłem teraz. Uuu. Nie wa...
Jak się na nią wpierdzielę, to ja chcę awans. Chodzi ci o tą kulę?
Siema. S S.
<laughs> Patrz, jeszcze się uratowałem.
No, no no to no. To zaganki.
Kozak. O, cześć, dziku.
Siema.
Patrzę.
Nie!
Pułapkę wam, pułapkę wam ustawiłem.
Nie, nie. Gówno, nie pułapkę.
Y, y, ciężarówka.
<laughs>
Dobra, dziku, proszę cię, jestem twoim fanem.
Tak.
E, e. Skoczę tu, skoczę tu.
Nie!
Padł!
Nie!
<laughs> Karma za niepomaganie kolegom.
Co jest, kuźwa?
Skoczę tu. Skoczę tu zaraz, gościu.
Jaki borowik.
A, wskoczyłem!
No jedź, kasztanie!
<laughs> No tylko by się zrzucił, nie?
No jedź, co ty salta robisz na każdym?
Kuźwa.
<laughs> Jedź, nie!
Nie!
<laughs>
Nie wierzę, chłop mnie zrzucił.
Dzik. Sam się zwróciłeś.
Dobra, wygrałem.
<laughs> Kolejne salto.
Bo tędy nie pojadę na skróty przecież, kurczę.
No niestety. Masz za mało skilla.
No właśnie, obie, obie pułapki, obie pułapki wysadziłem.
To wybuchło. Wybuchło. S. No kuźwa, czy ja...
Moja, moja, moja ciężarówka jest jakaś pancerna, nie?
<laughs> Nie wierzę. Stój, stój! Nie wierzę.
Moja ciężarówka jest jakaś przeciwpancerna.
Dziku ty borowiku.
Dobrze, że dałem ten zakład tysiąc dolarów. Pierwszy raz wygram zakład w moim życiu.
Biedny.
Ale patrzcie, o kurde, nie!
Nie! Buli. Czujesz to.
Nie.
<laughs> Ma.
A cię wow, co nie? Analnie.
A, nawet spróbujmy najpierw dogonić.
Dobra. O, chłopaki, widzę was tam w oddali.
Shit.
<laughs>
Patrz to!
Shit, shit, shit.
Oh shit, <laughs> no shit, Sherlock.
Oh shit! <laughs> Nie żyję! Dobra, nieważne.
<laughs>
<laughs> Chodź tu.
No shit, Sherlock.
Dobra.
Shit, Sherlock.
Jadę bokiem, jadę bokiem!
Ale ciebie słabe uszy.
Dobra, chyba jednak nie wygram tego zakładu.
Pyk. Siema, chłopaki, dojechałem do was.
Siema.
Dojeżdżam was, chłopaki, teraz.
W końcu doszedłeś.
Nie, nie, nie rób tego, dziku.
<laughs> Jak ty sam zeskoczyłeś ze strachu.
Nie, ja spadnę po prostu normalnie.
Do it! Your dreams come true. Jestem na lotnisku S.
Tak się tłumacz, tak się tłumacz.
Nie? <laughs> Kołek!
Nie, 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 nie.
To powolne opadanie, nie dzika. On zanim spadł, on już, już trzydzieści razy powiedział nie.
W szkole też się śmiali zawsze, że ten, że ja jestem dziwny i że opadam slow motion.
<laughs>
<laughs>
Na slow falling. On ma potki na slow falling.
Gościu ma slow falling w G T A.
Ta. Minecraft and G T A be like.
Nie, nie, dobra. No i nie.
Dobra, tędy przyjechałem.
No i nie. No i jestem masny dzik. <laughs> Masny dzik kropka J P G. Ale flipa trzasnąłem, <laughs> nawet dwa.
Jakiego Filipa?
Gościu.
Filipa.
<laughs> Jakiego Filipa?
Water. Flip.
Jak coś, to jak będzie kółko takie na wodzie, to jedźcie w prawo.
Tak, czyli jedziemy w lewo.
Dobra, musi, musimy go zepchnąć. Musimy go zepchnąć.
Jak wolisz, tam są buty.
Dziku, musimy, musimy tego go zepchnąć. To jest nasze zadanie.
To mnie zepchnie ten pedał. To mnie zepchnie ten pedał.
No cóż, trzeba raz zaryzykować.
O, woda.
No nie!
<laughs> Wiedziałem. Debil.
No, czemu mnie obrażasz, gangsterze groźny?
O! Bo cię lubię. Nie tak jak i
Cyk! Okręt podwodny.
<laughs> kraken podwodny. I cyk, wyskakuje z tuby.
Ej, zielony, rób drifta.
O nie. Czyt. To wybuchło.
Patrz tu, zielony, kurde.
Nie zepchnij mnie tylko.
Dziku, dziku, no, patrz to.
Zepchnij go.
Nie. Tuba. czterdzieści sekund.
Kupa śmiech.
Ej, utknij na czterdzieści sekund, Buli, co?
Ja chciał.
No nie, nie, no nie. Wpadłem do wody na końcu.
Zią z tuby lecę.
Byłem tak. Tuba, dupa.
O, siema, Buli, widzę cię.
Zawieszenie w G T A mnie fascynuje.
A ja nawet wiem, gdzie mam pojechać, dziku, wiesz?
Nie wiem. Ale jestem zadowolony, że cię zrzuciłem.
A, dobra, wiem, ja, ja już wygrałem mecz. <laughs> Leci!
O, spadłem.
Patrz na to, dziku, patrz na to.
Ty, bo on mnie dogoni, ja spadłem. Ten, co salto zrobił.
No.
Ciężarówkiem.
No ja zrobiłem plus pięćdziesiąt R P.
S ukończone. S ukończone.
No nie, no i no jednak, jednak ostatnie miejsce. R P. Dziku!
Dziku, teraz tam do, do, tam, tam z tyłu, tam za tobą jest meta, dziku.
Przepraszam.
Wiem, widzę.
Nie, no nie.
No.
<laughs> Hello!
Nie.
Backward. Dawaj drifta, dawaj drifta, dziku.
No dobra.
Nie.
Gówniany ten drift.
<laughs> Moja ocena dziewięć na dziesięć.
Moja cena to takie też dziewięć na dziesięć, spoko jest.
dziewięć, bo bardzo fajna mapa i w miarę przyjemnie się grało.
Racja. Fajnie się i to wyzywa. Wjedź w tego boksa, please.
Moja, y, moja ocena dziesięć na dziesięć. Bardzo przyjemna jazda ciężarówką.
Dziękujemy w takim razie za oglądanie do kolejnego odcinka z wyścigów graczy, World Actions czy cokolwiek innego lub do streama. Elo!